Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a przed wami taki mały poradnik slash oprowadzenie po moim domu. E, dowiecie się w tym filmiku, jak według mnie dosyć optymalnie wbijać relacje z tymi trzema N P C-ami, czyli z Tracy, Baby Jackiem oraz Tinkiem. Tracy przyjmuje koty, które mają więcej niż pięć lat i daje fajne upgrade'y do przechowywania, przechowywania jedzenia, e, fajne posągi, które wpływają mocno na to, jak koty się rozmnażają, e, blank collary, które sprawiają, że możecie na przykład wziąć dwie takie same klasy na jedną podróż. Baby Jack z kolei daje więcej mebli na sprzedaż, więc też warto go sobie rozwijać e, i on przyjmuje koty, które mają rany. Nie chodzi o choroby, które są w slotach na pasywki, tylko o rany, tam wiecie, jakaś zwichnięta łapka i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o Tinka, no to on przyjmuje kotki młode, takie co dopiero się narodziły, czyli takie roczne. Czy możecie właściwie dopiero w tej samej turze, w której roz, ro, rozrodziliście koty, możecie po prostu je wysłać do Tinka i on daje upgrade'y, które wam pozwalają trochę lepiej zarządzać domem. Możecie mieć potem ikonki, jakieś drzewka genealogiczne, jakieś statusy, jak, jakie koty lubi dany, dany kot, jaki jest stopień kazirodztwa, jaki jest zachowanie tego kota, jaka jest jego seksualność, powiedzmy. Więc to są wszystkie rzeczy, które bardzo warto rozwijać, a widzę, że ludzie mają z tym problem. Jaka jest moja taktyka i prosta, szybka odpowiedź, co zadziała? Po każdej wyprawie zużywajcie full jedzenia. Naprawdę, to jest tak proste, a widzę, że ludzie trzymają to jedzenie, nie wiem, czy się boją, że na przykład parę wypraw im nie wyjdzie. Zawsze jak jest taka sytuacja, to możecie u Tracy kupić jedzonko, nie jest tego dużo, ale zawsze jakoś się tym podratujecie. Ciężko jakby się to jakoś zlokować. Każdej nocy przychodzą wam też przybłędy, które się pojawiają tutaj, więc z tym nie powinno być żadnego problemu. No i jak to działa u mnie? Jaki system sobie wymyśliłem, który według mnie, no działa, jestem w drugim arcie dopiero, a już mam bardzo fajnie wylewelowane. No Tinka już mam wymaksowanego, Baby Jacka mam na, dru na drugim, ale już blisko trzeciego, Tracy już na ósmym poziomie, chociaż ona tych poziomów, z tego co słyszałem, ma dużo, nie wiem ile dokładnie, nie jest to ważne. Jaki jest system w moim domu? Na górze, na strychu, zrobiłem taki pokój, który jest, powiedzmy, pokojem dla kotów premium. Tutaj trzymam koty, które mają najlepsze geny, najlepsze pasywki, najlepsze staty. I przez to, że jest tyle stimulation, widzicie, mam dwadzieścia sześć stimulation aż, te koty po prostu bardzo łatwo przekazują te pasywki i te staty, dlatego jak się rodzi młody kotek, to po prostu od razu zazwyczaj ma dużo fajnych statystyk. No patrzcie, tutaj się urodził taki, no ten akurat nie jest jakiś super dobry, ale ma dwie staty na plus dwa, jeden na plus jeden, no tutaj ma akurat strengtha trochę mniej, ale tych kotów zazwyczaj rodzi się bardzo dużo dobrych. Tutaj mam też innego, no widzicie, same plusy tak naprawdę i neutralne staty. Takie koty właśnie powstają w tym, w tym pomieszczeniu. Stakuję tutaj dużo stimulation, daję tutaj koty, które są po wyprawach, więc zazwyczaj mają duże bazowe staty, żeby przekazywać się swojemu potomstwu. No i po prostu to pomieszczenie działa jako taka moja premium rozmnażalnia. Tutaj jest drugie pomieszczenie, to jest pomieszczenie lobby, tak je nazywam. Tutaj trzymam koty, które się nie rozmnażają, e, chociaż mogłyby oczywiście, ale no, od teraz są te koty, one mają już pasywki, zazwyczaj staram się tutaj dawać już takie po wyprawach, chociaż jak widzicie, zdarzają się też takie, które po prostu mają dobre staty. Ale większość takich, które tutaj są, to są koty, które są już z e, jakimiś fajnymi pasywkami, skillami, e, no i one po prostu lepiej, lepiej przekazują. Ten kot akurat nie przekaże z wiadomych przyczyn, aczkolwiek no to jest pomieszczenie, które e, po prostu daje najlepsze geny, najlepsze staty, najlepsze pasywki i wszystko. To są koty, które są gotowe do wypraw, żeby stać się kotami, które trafią e, po wyprawie do tego pomieszczenia. E, one się tutaj nie rozmnażają, staram się w tym pomieszczeniu trzymać tak naprawdę komfort na plusie, e, żeby po prostu się nie biły. Fajnie było mieć więcej tego komfortu i tutaj, i w sumie na strychu tak samo, ale niestety no brakuje jeszcze mi przedmiotów, staram się je farmić gdzie tylko mogę. E, mam poradniki na TikToku, jak farmić w ogóle te mebelki trochę lepiej, więc jak coś to zapraszam. Link na pewno będzie w opisie. Stamtąd też zapraszam ludzi tutaj do tego filmiku, żeby sobie zobaczyli, bo format TikTokowy raczej nie sprzyja takim dłuższym mm, dygresjom. E, tutaj e, chodzi o to po prostu, żeby było na plusie komfort w tym pomieszczeniu, reszta statystyk się napra- tak naprawdę mniejszy, no fajnie, żeby nie było tutaj healtha na minusie i mutacja na minusie, bo te koty zaczną chorować albo mutować, a tego nie chcę. E, to są raczej koty, które są właśnie gotowe na wyprawy. Więc po prostu tutaj je trzymam. Dlaczego one się nie rozmnażają w tym pomieszczeniu? Otóż przez to. Jest to Idol of Chastity, jest to nagroda chyba za czwarty albo piąty poziom u Tracy, czyli u tej sklepikarki feministki. No i jak widzicie, daje pięć komfortu i cats will not breed, więc dzięki temu one się tu nie rozmnażają, one sobie tutaj po prostu mieszkają. Jak jest ich trochę za dużo, to komfort spada i czasami się ze sobą biją, aczkolwiek no dlatego staram się nie trzymać ich tutaj zbyt dużo, a jak już trzymam więcej, no to po prostu zwiększać ilość komfortu, żeby sobie żyły. I to jest takie moje lobby, stąd one trafiają do pudła, to już też jest właśnie ekipa z tego właśnie pomieszczenia gotowa do, do wy- na wyprawę, żeby potem przejść się tutaj, jak będą miały dobre e, pasywki, bo no geny mają niezłe, jak widzicie, patrzcie, tutaj kotki siedzą. Tutaj jest taki świeżak, ale ma dexterity trochę wyżej. Tutaj są trzy staty na plus dwa, bardzo dobry kot to jest. E, tutaj mamy akurat z minusem trochę, ale jest fajna pasywka, którą chciałem być może przemnożyć, e, więc biorę go wyprawę. A tutaj z kolei mamy kota, no, który się raczej nie przemnoży, ale e, zawsze będzie po prostu do obrony, no jak widzicie, e, atakuje mnie coś, nie powiem wam co, żeby wam tutaj nie psuć zabawy, no ale czeka mnie kolejna obrona domu. No i co? E, najważniejsze pomieszczenie. Umiesz- pomieszczenie, które nazywam e, potocznie umieralnią. Jaka jest taktyka na umieralnię? W umieralni, jak widzicie, jest teraz dużo kotów. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście kotów. Bardzo dużo. Staram się w tym pomieszczeniu budować dużo komfortu. Stymulacja nie jest tutaj ważna, aczkolwiek oczywiście jak chcecie, możecie to trochę tej stymulacji dać, jeżeli macie jak. Ważne też, żeby health i mutacja nie były na minusie, no bo szkoda, żeby koty mutowały albo chorowały e, niepotrzebnie. No i jak polega, na czym polega ta, to pomieszczenie? Jeżeli trafiam kota, który ma jakiegoś, jakąś minusową statę, nie jest jakiś specjalnie dobry, no ten akurat jest niezły, ale no większość tych kotów to są takie, że mają, no nie wiem, na przykład charyzma to jest obniżona o, o dwa, tutaj mamy dwie staty na minusie, minus jeden speeda i minus jeden strengtha. Tutaj koty wrzucam po prostu ile wlezie. E, przybłędy, które przyjdą, e, koty, które się przemnożą i nie są zbyt dobre. E, no i e, o co chodzi w tym pomieszczeniu? Staram się na początku, jak mamy na przykład powiedzmy dziesięć kotów, yy, mieć komfort na poziomie około sześciu, sześciu, ośmiu, sześciu, siedmiu, jak, jak to woli. No i te koty wtedy po skończeniu tury przemnażają się. Zazwyczaj się przemnażają, zazwyczaj się wtedy nie biją. sześć komfortu to jest takie, że rzadko kiedy jest jakaś walka, chyba że jakiś kot nienawidzi drugiego, to wtedy się zdarza jakaś potyczka. No i jak przemnażam, powiedzmy, narodzi mi się sześć kotów i wtedy mam w tym pomieszczeniu szesnaście kotów. Patrzę, czy kotki są jakieś dobre. Jak są dobre, no to je zostawiam. Najczęściej w tym pomieszczeniu, jak są bardzo dobre, to trafiają do lobby. No i koty, które są na słabe, po prostu się rodzą słabe, wrzucam do Tinka od razu. Tink wtedy się stakuje sobie, on jest trudny do zestakowania, on chyba ma z sześć poziomów. Teraz jak widzicie, nagroda jest dwadzieścia pięć monet, bo już nie ma kolejnych jakby takich różnych funkcji do domu, więc po prostu mogę tutaj farmić kaskę na tych kotach.
We appreciate you listeners hanging in there with W M E W during a very, very difficult time.
No i jednym słowem, koty, które są małe, w ten sposób tworzę i to w dosyć dużych ilościach, no bo jest duży komfort. No ale załóżmy, że żadnego kota nie wyrzucam, mam szesnaście kotów, tak jak teraz mam w tym pomieszczeniu, chociaż teraz mam H osiemnaście, no i komfort schodzi do poziomu około zero jeden.
Listenership is down, and, well, we've had to cut some corners, and there've been many layoffs and firings, and yet we've still managed to hang on to our most iconic live on the ground, our man Matthew from Boone County, in the face of danger, always sniffing out disaster.
Dalej mimo wszystko przemnażam, nie, nie zabieram nikogo z tego pomieszczenia, bo jeżeli zostawicie je w tym pomieszczeniu, a komfort jest taki bliski zeru, to te koty zaczną się między sobą bić. Co to, co to, co to oznacza? Że pojawią się koty, które będą miały rany.
Jimmy, the Hammer Valentine.
Nie chodzi o choroby, tylko o rany, wiecie, te właśnie zwichnięte łapki, jakieś tam pęknięte żebra i tak dalej.
And we are going live in
I te koty z kolei świetnie nadają się do Baby Jacka, który, yy, którego levelowanie daje wam więcej mebelków. No i te mebelki w sumie są do rozwoju domu, więc to jest takie trochę perpetuum mobile kocie. No i jeżeli koty jakieś bardzo długo się tutaj trzymają, na przykład ten kot tutaj ma dziewiętnaście, dziewiętnaście lat, no to z czasem, kiedy już widzę, że, że robi się tutaj zbyt pełno i komfort na przykład spada na minus pięć, minus dziesięć, co już jest trochę zbyt dużym, bo one już wtedy się właściwie mordują w tym pokoju, to się zamienia w, z umieralni w jakiś fight club, no to wtedy takie koty, które są w nadmiarze, wysyłam po prostu do Tracy. I w ten sposób uzupełniam trzech N P C-ów, bardzo dużo ich leveluję, rozwijam sobie Tracy, która daje mi bardzo fajne buffy i większą ilość jedzenia, więc też będę mógł bardziej e, jeszcze snowballować tą taktykę z rozmnażaniem. E, daje te wszystkie pomniczki, e, które podbijają różne fajne rzeczy i w ten sposób ta maszyna rusza. Nie mam wcale jakiegoś dalekiego dnia, jestem dalej w drugim akcie, pierwszy akt mam jako tako, może nie wymaksowany, ale bardzo mocno rozwinięty. Jeszcze nie odblokowałem wszystkich klas, nie odblokowałem jeszcze całej mapy, a mimo tego już jestem mocno rozwinięty i te pomieszczenie, jeżeli już macie takie trzy, to bardzo polecam wam właśnie takie zrobić i właśnie takim systemem pracować.
Because I'm used to the kid pointing to me when we go live, but you decided to fire him because his only job was pointing at me when it's time to go live. So now no one points at me when it's time to go live.
Dzięki temu, no nie wiem, podejrzewam, że każdy mimo wszystko gra tak jak lubi, ale myślę, że jeżeli nie macie jakiegoś, jakiegoś pomysłu, gubicie się w tym, często przychodzą do mnie ludzie na streamy i mówią, że nie wiedzą za bardzo, jak z tym, z tą mutacją robić, czy trzymać lepsze koty, czy je mnożyć od razu, jak, jak tym zarządzać, to myślę, że ten system jest bardzo prosty.
Great management decision. No, I don't remember that. How many times did you say that my cues are becoming V I F B? I don't recall that at all. I was waiting for the kid to point at me, but you fired him, so there was no one to point at me when it was time to go live.
Ja nigdy nie byłem jakimś geniuszem, jeżeli chodzi o ustawianie takich rzeczy, a według mnie działa świetnie, bardzo dużo kotów się produkuje.
What cues from I F B?
No teraz wam nie pokażę, bo nie mam ani jedzenia, ani za bardzo czasu, żeby wam pokazać, jak, jak to mnożenie wygląda, ale generalnie zauważ, załóżcie, że uzupełnię sobie to jedzenie praktycznie na fulla, przyniosę z wyprawy powiedzmy z dwieście jedzenia, na czterdzieści kotów to daje nam pięć, pięć tur mnożenia, Po każdej nocy zazwyczaj przy takiej ilości kotów wyskakuje mi z dziesięć nowych kotów.
You a fool, maybe I'll kill your mic. I haven't even started the live report yet, dumbass. And if you were gonna kill my mic, you would have done it a long time ago. Here we go. We are Take it easy, Jimmy.
Koty się też starzeją, koty się też biją, więc te systemy po prostu bardzo szybko uzupełniają wam te questy.
Just a more sort of composed version of yourself. One that maybe sees the light at the end of the tunnel, the bigger picture.
I to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Dajcie znać, czy macie jakieś swoje fajne taktyki na przemnażanie kotów, czy może macie jakiś system fajny na właśnie ułożenie tego domu, żeby to wszystko działało, ale jak próbowałem różnych domów, to myślę, że to jest najbardziej optymalny taki, który bardzo szybko mi wszystko uzupełnia.
Sometimes things aren't easy here on the radio, and I think you tend to lose your cool, so maybe just take it down a notch.
Dalej daje mi super pulę kotów do wypraw, daje mi super pulę kotów do przekazywania genów, pasywek i tak dalej. No i daje mi pulę kotów, które po prostu sobie tutaj są. Nie są też złe, jakby na przykład się okazało, że te z lobby by powymierały, te by nie, nie wyrodziły dobrej puli kolejnych kotów, to zawsze mogę stąd wziąć jakieś takie koty, które e, po prostu dalej będą mogły pójść na wyprawy i zdobywać mi rzeczy. Czasami są takie serie, ja miałem taką jedną serię, gdzie e, chyba z sześć czy siedem runów z rzędu e, przegrałem. No i e, zaczęło być krucho i z jedzeniem, i z kotami, i ze wszystkim, ale da się z tego wyratować, więc jest spoko. E, no i cóż, to by było właściwie na tyle, także mam nadzieję, że poradni, poradniko oprowadzenie wam się przydało. E, dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie jeszcze czegoś się dowiedzieć. Zapraszam też na TikToka, gdzie wstawiam takie krótkie poradniki, które też powinny wam bardzo fajnie e, usprawnić różne rzeczy e, i różną wiedzę, którą ja też zyskuję grając w Mewgenics. E, wpadajcie na streamki, e, codziennie od siedemnastej gramy sobie i będziemy grać przez najbliższe pewnie jeszcze z dwa trzy tygodnie na luzie, e, bo jest dużo rzeczy do robienia, a w grę jestem wciągnięty masakrycznie, pewnie jak wielu z was. No i cóż, to by było na tyle, także e, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wpadajcie na TikToka i na streamy, no i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym być może tego rodzaju materiale i zapraszam też na daily runy z Mewgenics, które wrzucam codziennie o piętnastej albo szesnastej, różnie to bywa, gdzie pokazuję jakieś fajniejsze podejścia moimi kotkami, także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, no i hej papa!